Cześć! Dzisiaj na sprzedaż prezentujemy gotowiec inwestycyjny zlokalizowany we Wrocławiu przy ulicy Glinianej. Nasze mieszkanie to świetna lokata kapitału, dająca ochronę przed inflacją oraz generująca dodatkowy dochód. Powierzchnia użytkowa lokalu to blisko sześćdziesiąt cztery metry kwadratowe, do którego jeszcze dodatkowo przynależy piwnica. Niewątpliwym atutem mieszkania jest jego układ. Pięć pokoi jednoosobowych, łazienka z toaletą i oddzielnie toaleta z umywalką. Dodatkowo mamy jeszcze balkon i loggię. Mieszkanie jest po kapitalnym remoncie. Wymieniono również wszystkie instalacje. Każdy pokój wyposażony jest w rozkładaną sofę, szafę, regał na książki oraz biurko z lampką. Kuchnia posiada wszelkie niezbędne sprzęty, takie jak lodówka, płyta, piekarnik, okap czy zlew. Jeśli chodzi o lokalizację, to w bliskim otoczeniu mieszkania znajdują się między innymi Centrum Handlowe Wrocławia, Dworzec P K P, Aquapark czy Uniwersytet Ekonomiczny. To wszystko razem stanowi doskonałą ofertę dla inwestora. Serdecznie zapraszam na prezentację. Tomasz Ressel, RESSEL Nieruchomości.